Czy możemy tak optymistycznie powiedzieć, że to jest jedyny taki UAZ w Polsce?
Sądzę, że tak. Skrzynia biegów, pięciobiegowy automat z Lexusa. Tylko V8 wchodziła w tym momencie w grę. No, system pompowania kół niespotykane, nawet w terenówkach takiej, powiedzmy, wyższej klasy. Opony 35 cali. Można ten samochód polubić, ale w takich testach redakcji jakiegoś Autoświata pewnie on by nie zdobył największej ilości punktów, nie?
Dlatego przyjechała terenwizja.
Teraz tylko terenwizja, a nie jakiś tam właśnie Autoświat.
Autoświat.
Nie obrażając chłopaków tam z Autoświatem.
Tak.
Wydaje mi się, że pod kątem takiego wypasienia w cudzysłowie, no to trudno będzie znaleźć UAZ-a w ogóle w Europie, Huntera, który będzie mu no tak naprawdę mógł podskoczyć, że tak powiem. To jest właśnie w nim fajne, że on fajnie wygląda, fajnie jeździ, bo on po prostu sprawia, że człowiek <laughs> ma lepszy dzień i o to chodzi. Tym jesteśmy szczęśliwsi, im bardziej jest stać nas na robienie rzeczy bez sensu, tak mi się wydaje.